Hello kochani, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj nagrywam dla was ogarnianie się po maturach, takiego wiecie, mega po prostu makeover room, sprzątamy wszystko. Jestem sama w domu. Wstałam sobie, jest godzina jakaś 11, także po prostu wiecie, luksus normalnie. Tak się cieszę, że w końcu po prostu mam wolne, w końcu mogę odpocząć. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Będziemy robić śniadanie. To jest mój outfit, jeszcze nie przebrałam bluzki, na razie mam tylko dres. Chcę sobie zrobić ogólnie matchę z truskawkami, ponieważ mam truskawki i chcę sobie je tak, wiecie, zblendować na taką masę, żebym miała taką pulpę. I zrobię sobie chyba jakieś tościki albo coś takiego. To tak mi boli ręka tego aparatu. Muszę kupić statyw i mikrofon. Wiem o tym, że miałam kupić mikrofon, ale po prostu muszę jeszcze ogarnąć, jaki ja potrzebuję mikrofon, jakby jaki rodzaj to jest. Już widziałam niektóre, które mogłyby to być, także obiecuję wam, że będzie. Obiecuję wam. Musimy znaleźć statyw jakiś. Dobra, kochani, statyw w miarę jest. I będziemy robić... Właśnie jeszcze myślałam, czy sobie nie zrobić burraty z pomidorami. Tylko się obawiam, że będzie już taka lekko kwaśna, bo do 22 dzisiaj jest 20. Chyba zrobię sobie tosty jednak. Ale chyba sobie zrobimy grzanki z takiego chleba, takiego na zakwasie i sobie tam damy mozzarellkę, pomidor, może rukole. Takie coś zrobimy bardziej może zdrowe, nie wiem jak to nazwać. Ja tak średnio lubię tosty te takie z tym chlebem takim tostowym. No chyba, że mam jakąś ochotę, ale tak to wolę z takiego. Bo chciałam coś takiego zrobić, ale jak są w Charlotte. Tylko nie mam oliwek w sumie czarnych, ale to z mozzarellą będzie ok. I z pomidorem. Takim świeżym i jeszcze zrobimy matchę i też myślałam o takim koktajlu truskawkowym, bo mam mega dużo truskawek. No to cały prawie koszyk. No może pół już tego koszyka zostało. No ale ich jest mega dużo. Także myślałam, żeby zrobić sobie no matchę tą, wiadomo. I takie koktajle, truskawki i banan, mleko, coś takiego, także to, więc jednak nie robię burraty. Najpierw zaczynamy od truskawek. Biorę sobie taką szklankę i nalewamy sobie tego musu troszeczkę na dno. Ok. Przebrałam się i spięłam sobie włosy, żeby było mi wygodniej. I kończymy matchę. Do tego bierzemy sobie lód. Wkładamy.
Tyle chyba starczy, nie? Dobra, i teraz bierzemy mleko. Ja bardzo lubię to z Oatly. Delikatnie wlewamy. Tak się prezentuje to. Na razie powiem wam, na razie to wygląda mega dobrze. Bierzemy sobie również matchę. Już mi się kończy niestety. Teraz bierzemy wodę i nasze mieszadełko. Mamy matchę. Ej, serio, mega ładnie to wygląda. Mam nadzieję, że będzie dobra. Bo raz zrobiłam sobie matchę z malinami i zrobiła się brązowa. Także mam nadzieję, że się tak nie stanie z tym. Okej, kochani, robimy test. Mieszamy. Okej. Teraz idziemy po truskawki. Mega dobra. Przepyszna jest. Bierzemy, moi kochani, toster. Mamy go. Podłączamy. Przekroiłam sobie już na pół. Tu mam mozzarellę. Pomidorek. Ja już skończyłam robić śniadanko. Tak to się prezentuje. Tak one wyglądają. I dodatkowo ja sobie jeszcze pokroiłam resztkę mozzarelli, pomidorów. Także takie śniadanko. Mega lubię takie śniadanka. Także kochani, ja już zjadłam i teraz jakoś zeszło, już jest godzina 13:40, ale nigdzie mi się nie spieszy. Tak? Ogarnę kuchnię i będziemy zaczynać sprzątać, będziemy sprzątać pokój. Wszystkie karteczki będę zrywać, wiecie, które mam tak porozwieszone przed biurkiem, żeby po prostu zrobić, wiecie, czystkę pokoju na wakacje, tak? Zacznę sobie od pościeli, już sobie przygotowałam. Tak najpierw sobie zmienimy pościel. Pościeramy kurze, odkurzymy w ogóle kosz, widzicie ten kosz? Masakra. Jest cały prawie wypchany, już się wysypuje. Tutaj też to już w ogóle. To będziemy zrywać. Już się po prostu nie mogę na to doczekać, bo <laughs> już nie chcę tego widzieć. I myjemy lustro, bo tu jest też brudno, tu też jest brudno. Chcę sobie też umyć kwiatka, bo on jest taki zakurzony trochę, więc przydałoby się wacikami go umyć. Tutaj też możemy ogarnąć tą szafkę, pościerać tu kurze.
Łóżko jest. I teraz chcę wam pokazać w ogóle, bo muszę rozpakować moją torebkę z matur, bo tu jest mnóstwo rzeczy. Także stwierdziłam, że zrobię wam co jest w mojej torebce na matury, tak? To, co ja zawsze brałam na matury. Jeśli chodzi o torebkę, to jest ona z chyba Zary, jak już pamiętam. Bardzo fajna, bardzo pojemna. Znaczy akurat wiecie, na maturę to nie musiałam mieć jakoś dużo rzeczy, ale i tak ją bardzo wam polecam. Ona ogólnie ma trzy przegródki. Jedna z nich jest na zamek. I tak, pierwsza rzecz. Ogólnie nie rozpakowałam z tego chyba nic oprócz słuchawek, telefonu i chyba błyszczyku. To mi się wydaje. Ostatni raz na maturze była na ostatniej, czyli na polskim ustnym. Pierwsza rzecz to jest notes. Ogólnie wybrałam tylko na polski, żeby sobie powtórzyć jeszcze lektury, które miałam tutaj jakieś niektóre zapisane. Ale tak to nie brałam żadnego notesu na inne. Oczywiście w tej jeszcze tej kieszonce tej samej są przybory. I są to długopisy. Nie wiem, czy to są wszystkie, ale to jeszcze może być. Za chwilę zobaczymy. No i to są oczywiście wszystkie czarne. Oprócz chyba tego, ale wiadomo, że czarnym pisałam, żeby nie było. Linijka na matmę, jeszcze cyrkiel z matmy. Także, no mówię wam, nie rozpakowałam nic z innych matur, także długopisy. O, błyszczyk do ust, po prostu, żebym jakiś miała. Klucze. Dalej w kolejnej przegrodzie, tej takiej środkowej, jest portfel. Wiadomo. Chusteczki, bo chusteczki można było wnosić. Dalej jest coś śmiesznego, ale też trochę takiego, no nie wiem, jest to podwiązka ze studniówki na szczęście. Bo nie wiem, czy wyznać ten taki trend, nie trend, tylko dziewczyny zakładają podwiązki na studniówkę, chyba na lewą nogę albo na prawą, chyba na lewą. I na maturę też się bierze. Tylko ja nie chciałam mieć na nodze, bo nie wiem, czy ktoś w ogóle miał, więc miałam ją w torebce. Bo się bałam, że będzie mnie cisnąć, czy coś, jeszcze by mi spadła, to byłby wstyd trochę. Więc stwierdziłam, że wezmę ją, tylko że będę miała ją w torebce. Także na szczęście po prostu podwiązka ze studniówki. Dalej kolejne długopisy, no kto się spodziewał, kolejne czarne. Powiem wam, że jeśli chodzi o długopisy, ja wam bardzo polecam. Miałam te z Bika i nimi też pisałam. To są bardzo miękkie, fajne, lubię. Ale ja też bardzo lubię te i tymi właśnie pisałam głównie chyba. One są z Papermate i one mają super, bo są takie To są takie dość blade czarne, a to są takie czarne, czarne, więc mega polecam wam te z Papermate. A tu jeszcze jest futero z długopisu jakiegoś. To było wszystko, jeśli chodzi o kolejną. I w ostatniej naklejki, chusteczki kolejne, gumy, gumka do włosów, kolejny długopis oraz pisak. Nie wiem, co to robi pisak, ale okej. No, chyba jest wszystko, jeszcze sprawdzę. O, tu jeszcze jakiś grosz. Także cała torebka wypakowana. No mówiłam, po prostu to są rzeczy, które brałam sobie codziennie, no i jeszcze wodę, telefon i słuchawki. A no i oczywiście dowód, ale dowód miałam pod telefonem, mam go. Jeszcze w ogóle mam kokardkę, sobie zawiązałam. Mega dobrze mieć właśnie torebkę oznaczoną trochę, bo moja przyjaciółka sobie pomyliła z kogoś, z jakiejś dziewczyny torebką, bo miał bardzo podobną i prawie zabrała złą. Także jeszcze w ogóle mam wisiorek z Pragi. Julu! No dzień dobry. No dzień dobry, Julu. No dzień Julu. No co byś chciał? Zamykamy. Joj, no tak, zaraz pójdziemy. Też bym zrobiła porządek w szafie, bo mam tam w sumie nie zrobiłam porządku letniego i przydałoby mi się posegregować rzeczy na lato, wyjąć rzeczy, które są, wiecie, typu jakieś swetry na zimę i tak dalej, jakieś kurtki, w których nie będę już chodziła. Ogólnie ogarnęłam, że dzisiaj zrobię tylko jedną rzecz, bo to mi za długo zajmie po prostu, więc albo dzisiaj robię biurko i wszystko związane z książkami, albo dzisiaj robię szafę. Robiłem biurko, bo już na to nie mogę patrzeć, także myślę, że zaczniemy od zrywania tego. Więc kochani, zaczynamy zrywać. Okej. Jezu, a to jest super uczucie, powiem wam. O matko. Teraz sobie ogarnę te książki tutaj, co są. Ten zeszyt w sumie jest prawie pusty. Dobra, lecimy dalej. To są zbiory. To jest jakiś zbiór z biologii. Nie chcę na to już patrzeć. Z zamkniętymi oczami będę to sprzątać, wiecie? To może jest lepszy pomysł. Matma, biologia, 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 matma i chemia. Karty maturalne z chemii. Podziękujemy. Zbiór z matmy. Podziękujemy. Także na razie to wszystko. O Boże, to są moje wszystkie zbiory. Tutaj, kochani, w tym miejscu, tylko nie wiem, czy widzicie, bo jest słońce. Ja też nic nie widzę. Tutaj mam też całą szafkę rzeczy z liceum. Także będziemy teraz to ogarniać. No i tam jeszcze mam te rzeczy, ale te rzeczy głównie zostawię. Biologię zostawiam. To mogę sprzedać, to się pewnie sprzeda na Vinted czy coś.
To też zostawiam, to też zostawiam, bo to mogę sprzedać. To też mogę sprzedać. To też w sumie. Dobra, także wystawiam na Vinted te rzeczy, jeśli chodzi o języki. Chyba to wyrzucam. Bo to już inna formuła, nie? W szkołach. Historia, o nie. To do sprzedania. Akurat żałuję, że kupiłam tą książkę. Ona jest nieużywana. Czekajcie, ona jest nieużywana. Jest nowa. Jeszcze pachnie nowością. Jest trochę słabo, bo ona kosztowała 65 zł. Także też ją sprzedam po prostu. Podręcznik do sprzedania. Informatyka. To się nie sprzeda, bo próbowałam rok temu już. Bo jest inna formuła. Zbiór puzzle. To się akurat może sprzedać. To też jest od polskiego. Do wyrzucenia. To jest polski. Do wyrzucenia. Polski. Informatyka. Ojoj. Do sprzedania. Do sprzedania. Matma. To zostawiam. Dobra, także tu już mam ogarnięte rzeczy. Segregowane, także teraz to idzie tam dalej. Zostały mi te książki, które miałam na biurku. No i te segregatory, które też zaniosę sobie na górę. W tym segregatorze miałam wszystkie matury, które miałam, sobie robiłam jakby na kartkach. Ja sobie robiłam. Także trochę tego mam. W tym miałam takie rzeczy z wszystkich w sumie lat. Jakiś angielski, jakaś biologia. Oprócz tego, wiecie, miałam w sumie większe rzeczy na iPadzie, ale jeszcze miałam właśnie jakieś takie pojedyncze, co sobie dawałam do tego. Także te dwa segregatory teraz zaniosę. No i te rzeczy pozostałe. Tu jeszcze mam jakieś zbiory. Hello kochani, jest dzisiaj to kolejny dzień, drugi dzień. Wczoraj w sumie nie odzywałam się już potem. Dzisiaj mam kolejny dzień sprzątania, tak? Także dzisiaj będziemy sprzątać szafę, wyjmować rzeczy na zimę, segregować je. Też może jakieś na Vinted posegreguję, żeby sprzedać. Potem toaletkę ogarniemy. Także toaletka dzisiaj w planach i szafa. No i jeśli chodzi o to biurko, teraz wam pokażę. Patrzcie, jak teraz tu jest pusto i jasno. No a dla mnie to jest nierealne po prostu. Ten segregator ogarnęłam, oczyściłam, dałam resztę tutaj. No i na razie to jest takie puste, nie? Także myślę, że dzisiaj to też wszystko tutaj zniknie. Może zostawię jakieś kilka rzeczy. Tu chcę ogarnąć ten kosz, jeszcze nie wywaliłam go. Torebki też chcę jakoś posegregować ładnie, żeby wisiały. No i toaletka oczywiście. Pędzle. To się też może pomyję, bo w sumie w środku nie myłam nic od dawna.
A w sumie to trochę tu jest tych rzeczy, także będziemy sprzątać. No i szafa to oczywiście muszę ogarnąć sobie, posegregować, uporządkować, poskładać, oddać i tak dalej. Dzisiaj czeka nas porządne sprzątanie, powiem wam, porządne. Ale powiem wam, że te książki naprawdę było też ciężko zrobić, bo były one dość ciężkie i dźwiganie tego. No już tego nie wyniosłam, bo to jest wszystko na razie tutaj. Także co, bierzemy to. To mam ręcznik do twarzy. Ja tak lubię to robić, bo to tak fajnie orzeźwia skórę. Uwielbiam. Ja mam taką czerwoną twarz lekko, to jest normalne, bo od lodu. Tu właśnie już wszystko sprzątnęłam i teraz będę brać to i będziemy przecierać kurz. Bo już jest ogólnie 16, dopiero teraz się to zabieram. Ale się źle czułam i nie miałam siły. Dopiero teraz się ogarnęłam, przebrałam. Dobra, więc tu, a tu już dałam okulary. A tu torebki, które tak używam na co dzień. A tutaj też dałam segregatory sobie. Resztę wyrzuciłam, dałam do innych pudeł. Tutaj mam taką szufladkę, w której mam te rzeczy takie szkolne, mam tutaj szlamki, tu takie zeszyty. A w tej mam biżuterię, też tu muszę zrobić porządek, żeby było tak ładniej. Także kochani, ogarnęłam Tutaj cały, tutaj dotąd biurko i dzisiaj zrobiłam tylko to. Ogarnęłam sobie tu, jest teraz czyściutko. No zobaczcie. Wygląda to tak aż dziwnie. Dosłownie. Tutaj nic nie mam praktycznie. Zostawiałam jakieś książki, które chciałam poczytać. Jakieś tam notesy, ładowarka. Co zrobiłam wszędzie porządek. I teraz wiecie, mam mega czyściutką tutaj. Zostawiłam sobie świeczkę. Tutaj też coś tam. Tu dałam okulary. A tu dałam torebki sobie. Tak wygląda uporządkowana biżuteria. Także wydaje mi się, że mega fajnie. No i co? Tu mam jakieś tam swoją biżuterię, którą używam częściej. Bransoletki moje. A to będę robić jutro. Bo dzisiaj już nie miałam czasu, tylko tak ogarnęłam z wierzchu i jutro będę ogarniać bardziej to. I szafę też jutro. Tak, lubię tę lampkę, po prostu mega wam polecam. To z Ikei, kula. Jestem mega zadowolona, jak na razie posprzątałam. I jutro będę robiła ciąg dalszy, bo dopiero wieczorem jakoś po południu, bo idę rano na brunch z moją przyjaciółką do Charlotte. Także mega fajnie. Pogadamy sobie i więc pewnie będę dopiero robiła resztę, jak wrócę. Także widzimy się jutro. Na tą kubkę daję sobie rzeczy, które zostawiam w szafie, bo mogą mi się przydać na jakiś, nie wiem, zimny dzień, chłodniejszy. Tutaj mam bluzy. W tym mam moje letnie rzeczy. Także zobaczmy, co tu jest, bo już nawet nie pamiętam. I będziemy tu wkładać zimowe. Mam tutaj też bluzę, którą noszę zazwyczaj w lecie, bo ona jest taka, o, taka wakacyjna, więc ta sukienka też jest super. Kupiłam ją rok temu i ona ma taką siateczkę. Dobra, i teraz tu wkładamy rzeczy zimowe, których nie będę nosić. Dzisiaj w ogóle pojedę z moją mamą do Ikei, bo brakuje mi miejsca na rzeczy zimowe.
Chcę sobie teraz przerobić te dwie bluzy, bo nie lubię tej góry tutaj i tych rękawów. Także chcę je obciąć i to obciąć. W tej w sumie tak samo. I rękawy chyba. I tak, bierzemy sobie taką bluzę i pokażę wam, jak ja to robię. Biorę sobie tu, naciągam to i tniemy. Tadam! A zaraz to przymierzę i zobaczymy, jak wygląda. Ale fajna, tak jak tego chciałam. I te rękawy są takie, no niefajne. Więc je obcinamy chyba też. Chyba nawet spoko, nie? Takie... Są takie luźne teraz, fajne. Tutaj nie obcinałam, ale to jest okej. Tutaj można jeszcze troszeczkę obciąć na ramieniu. Ale tak to jest cool. Że ogólnie teraz czeka mnie najgorsza część, czyli ta szafa. Sukienki, spódnice, ale te właśnie takie rzeczy jak futro czy jakieś płaszcze, to nie wiem, czy je zostawić, czy nie, bo w sumie zajmują dużo miejsca akurat tu. A nie będę ich raczej ubierała w lecie, więc no też mam problem, bo na przykład te kurtki mi się już nie mieszczą. I muszę je dać do pudeł, które dzisiaj pojedę z mamą kupić do Ikei. Pojedziemy dzisiaj jakoś koło 18. To jedno pudło mi nie starczy na te kurtki, co nie? Bo tam już zapełniałam wszystko swetrami w sumie. Powiem wam, że tak, posprzątałam tu już większość, jak to wygląda. Tutaj mam long sleeve'y, tam z tyłu mam bluzy, t-shirty. Zobaczcie, jak się zrobiło teraz więcej tu miejsca. Także mega fajnie będę miała na jakieś albo na zakupy nowe, albo na jakieś rzeczy, które mam tutaj jeszcze, bo na razie robię tak, że każdą półkę sobie wyrzucam na podłogę. Potem to segreguję, oddzielam, a część daję, wiecie, na kubkę, która będzie do oddania albo na Vinted, a inne rzeczy daję właśnie tu. I tu na samym dole na razie mam dresy, tam z tyłu mam spódnice i shorty. No i teraz będę, a tu jeszcze sobie posprzątałam, bardziej poukładałam tylko moje topy. Tutaj jeszcze niżej będę miała jakieś ogarnianie piżam, a tutaj będę miała jakieś sportowe rzeczy do posprzątania. No i potem czeka mnie gorsza część, czyli wieszaki. Tego nie lubię robić. No po prostu o wiele lepiej teraz to wygląda, no zobaczcie. Wszystko ładnie poukładane. Tamte rzeczy na górze, w ogóle ten alkohol tam jeszcze jest z mojej osiemnastki w ogóle, rok temu. Także no te rzeczy będę musiała też posprzątać, jak chcę mieć te pudła. Ale tak to mniej więcej na razie wygląda. Zobaczcie, kochani, kupiłyśmy z mamą takie pudła, które będą właśnie szły na górę. I wkładam w nie płaszcze, kurtki, futro. Także co? Otwieramy. Takie białe wzięłyśmy, bo No najbardziej pasują i też w sumie to nie było za bardzo wyboru. Otwieramy. Najpierw zrobimy jedno pudło. Dobra, to tak, tu jest góra, chyba nie, to są boki. To są boki. Numer uno. Dobra, raz, dwa, trzy. Nakładka. Drugie mamy. Do pierwszego wkładamy jedną kurtkę. Może w sumie futerko zostawię, bo może dopiero jeszcze będę chodziła w nim. Dobra, ogólnie nie wkładam tego futra. Więc na razie włożę taką kurtkę puchową, też samą. Jeszcze chciałam schować sobie to. Bo to też jest takie, wiecie, na zimę. Ja to używam w sumie, jak mi jest zimno w domu, więc to też tutaj ląduje. Mamy tu gotowe pudło. Tak to wygląda. To będzie na razie puste, bo nie mam więcej rzeczy na razie. Tak mi się nie chce tego sprzątać. Ale muszę, stwierdziłam, że na motywację biorę słuchawki, muzykę i sprzątamy to. Dobra muzyka i let's go. Kochani, witam Was kolejnego dnia. Ja właśnie już ogarnęłam sobie to na górze i zobaczcie, tu już fajnie pudła stoją u mnie. Także powiem wam, że się fajnie bardzo przyjęły, pasują. Także mam górę ogarniętą, pościerałam kurze. Było okropnie dużo kurzu, masakra. Ale tak, więc ogólnie mogę powiedzieć, że jeszcze mi zostało tylko spodnie do posprzątania i do posegregowania w szafie. No i będę robiła też toaletkę moją dzisiaj. Muszę umyć pędzle, muszę posprzątać w kosmetykach, umyć je, bo są takie, wiecie, wszystkie brudne. Także to. I jeszcze chyba muszę wynieść śmieci, te papiery jeszcze co mam z... Tak jak sprzątałam kilka dni temu, wiecie, biurko, to jeszcze muszę je wynieść niektóre. Zostało mi chyba z dwie torby, także jeszcze to muszę zrobić chyba dzisiaj.